Wygląda kwestia wyżywienia na noclegach podczas pielgrzymki? To oczywiście zależy od tego, na jaką pielgrzymkę idziecie. Ale zaraz Wam opowiem, jak to wyglądało na pielgrzymkach, na które ja chodziłam, a były to pielgrzymki różnego rodzaju, więc też były różne rodzaje żywienia na noclegach. Oczywiście, kiedy byłam na pielgrzymkach, gdzie spaliśmy po domach, to jedzenie podczas noclegu zapewniali nam gospodarze i naprawdę tego jedzenia zawsze było bardzo dużo. Często też nawet dostawaliśmy pakieciki na drogę z jedzeniem. Zupełnie inaczej jednak kwestia wygląda, jeśli nie mamy spania po domu, tylko na przykład śpimy pod namiotami albo po szkołach i remizach. I tutaj uwaga, zwłaszcza dla mieszczuchów. Nie w każdej małej wiosce jest sklep i to sklep otwarty o godzinie, o której pielgrzym przychodzi na nocleg. Więc nie nastawiajcie się na to, że w każdym miejscu noclegowym będzie sklep, w którym zrobicie zakupy, bo naprawdę możecie się zaskoczyć. No dobrze, ale jeśli tych sklepów w takim razie nie ma wszędzie i nie śpimy po domach, to skąd bierzemy jedzenie? A więc na jednej pielgrzymce, na której byłam, było to rozwiązane w taki sposób, że były osoby, u których my wieczorem składaliśmy takie zamówienie na zakupy. One oczywiście kupowały to jedzenie w takich najtańszych sklepach, więc naprawdę ceny były spoko, więc z tym nie było problemu. Oczywiście jak ktoś chciał, to też można było powiedzieć konkretną markę. Czasami, no wiadomo, że jak nie było jakiejś konkretnej rzeczy, to starali się robić jak najbliższy temu zamiennik. Ja czasami nawet im mówiłam, że mam ochotę, żebyście mi kupili jakiegoś batona. I dawałam im otwartą rękę i oni dokonywali własnego wyboru, więc czasami można nawet poprosić ich o takie niespodzianki. Zazwyczaj bardzo mnie zaskakiwali bułkami, które mi kupowali, bo ja nigdy nie miałam jakiegoś tego określonego rodzaju bułek, bo ja piekę pieczywo sama, więc się nie znam na tych kupnych bułkach. Ja mówiłam, dobra, kupcie mi jakieś dobre bułki. I zawsze wybierali takie super bułki, że ja po prostu uwielbiałam te ich zakupy, więc naprawdę te osoby fajnie robiły te zakupy, nigdy nie byłam jakoś rozczarowana tymi zakupami. Jedyne co, to trzeba pamiętać, że te zakupy mamy dopiero na kolejny nocleg i trzeba pamiętać, przy czym oni też o tym przypominają, że oczywiście w niedzielę nie jadą na zakupy, więc jest ten moment jeden, gdzie trzeba na 2 dni zamówić sobie jedzonko, oczywiście wyliczyć, ile tego jedzonka potrzebujemy i już przy odbiorze tego zakupu dopiero im płacimy odpowiednią kwotę. Więc tak to wyglądało. Byłam też na pielgrzymkach, na których zawsze po przyjściu, chwilę po przyjściu mieliśmy do wyboru 2 dania garnkowe. Z reguły jedno to była taka bardzo gęsta zupa, a drugie to było coś w stylu bigos, fasolka po bretońsku, łazanki, takie typowo jednogarnkowe potrawy, ale naprawdę super gotowane przez osoby, które miały doświadczenie w gotowaniu na duże ilości osób. Jak to jedzenie powstawało? Były oczywiście osoby, które były odpowiedzialne za ten dział gotujący i one przyjeżdżały już dużo wcześniej na ten nocleg i to gotowały. Plus też osoby, które z pewnych względów medycznych, zmęczeniowych nie mogły już iść tego ostatniego etapu, To one były podwożone od razu na nocleg i tam pomagały czasami w obieraniu ziemniaków, marchewek i tego typu rzeczy. Oczywiście z tego względu, że na pielgrzymkach to wyżywienie wygląda różnie, tak ważne jest, żeby chodzić na spotkania przedpielgrzymkowe bądź dowiedzieć się u organizatorów albo osób, które były na tej konkretnie pielgrzymce, jak to u Was będzie wyglądać, żeby się móc na to przygotować. Bo przykładowo, jeśli mamy właśnie takie zamawianie zakupów na pielgrzymce, potrzebujemy wziąć ze sobą gotówkę, musimy więc sobie wyliczyć, ile mniej więcej tej gotówki potrzebujemy. Czy potrzebujemy właśnie na noclegu mieć jakieś naczynia, bo mamy garkuchnię. Więc to jest bardzo ważne, żeby się zorientować, co i jak wygląda.